Szukasz słuchawek, które oferują niesamowitą jakość dźwięku, wygodę i funkcje, które sprostają Twoim wymaganiom? Niezależnie od tego, czy jesteś audiofilem, zapalonym podróżnikiem, czy po prostu chcesz cieszyć się ulubioną muzyką bez zbędnych kabli, odpowiedni wybór słuchawek bezprzewodowych ma ogromne znaczenie. W tym rankingu prezentujemy modele, które wyróżniają się na tle konkurencji, oferując doskonałe połączenie technologii, komfortu i długotrwałej pracy na baterii. No i oczywiście najważniejsze, brak kabli, które lata temu nałogowo niszczyliśmy podczas intensywnego użytkowania słuchawek. Sprawdź, które słuchawki spełnią Twoje oczekiwania i będą najlepszym wyborem na każdą okazję. Sony W H C H pięćset dwadzieścia. Te lekkie i wygodne słuchawki oferują długotrwałą pracę na jednym ładowaniu, sięgającą nawet pięćdziesięciu godzin. Dzięki technologii Digital Sound Enhancement Engine, D S E E, dźwięk jest naturalny, a kompresja nie wpływa na jego jakość. Słuchawki oferują także możliwość parowania z dwoma urządzeniami jednocześnie i świetną jakość mikrofonu podczas rozmów. Niestety brak zaawansowanej redukcji szumów może być minusem dla osób poszukujących lepszej izolacji od otoczenia. Brak zaawansowanej redukcji szumów może być minusem dla osób szukających lepszej izolacji. Bose QuietComfort S C. Bose to firma znana z doskonałej jakości dźwięku i skutecznej redukcji hałasu. Model QuietComfort S C nie jest wyjątkiem. Oferuje bardzo skuteczne A N C, które można dostosować do indywidualnych potrzeb, a także funkcję WindBlock wyciszającą szum wiatru. Słuchawki działają do dwudziestu czterech godzin na jednym ładowaniu i oferują możliwość szybkiego naładowania. piętnaście minut ładowania zapewnia cztery godziny odtwarzania. Często rekomendowane dla osób szukających komfortu i spokoju w hałaśliwym otoczeniu. Sony W H tysiąc X M cztery. To słuchawki z najwyższej półki, które oferują jedne z najlepszych systemów A N C na rynku. Dzięki zastosowaniu dwóch czujników hałasu, system dostosowuje poziom redukcji hałasu w zależności od otoczenia. Model ten oferuje również długotrwałą pracę, do trzydziestu godzin na jednym ładowaniu, wyjątkową jakość dźwięku oraz wygodę użytkowania. Jest to doskonały wybór dla osób, które szukają zaawansowanego sprzętu audio w atrakcyjnej cenie w porównaniu do innych high-endowych modeli. Doskonały wybór dla wymagających użytkowników. Marshall Major pięć. Marshall Major wyróżniają się wyjątkową trwałością i niezwykle długim czasem pracy, ponad sto godzin bez konieczności ładowania. Oferują solidną jakość dźwięku, mocny bas oraz wyraźne rozmowy, dzięki ulepszonemu mikrofonowi, który tłumi szumy wiatru. Dodatkowo oferują możliwość ładowania zarówno przewodowego, jak i bezprzewodowego. To świetny wybór dla osób, które szukają sprzętu do intensywnego użytku i długotrwałych sesji słuchowych. Idealne dla osób o intensywnym trybie życia. Philips T A H cztery dwa zero dziewięć B K. Słuchawki oferują bardzo dobrą jakość dźwięku z głębokimi basami oraz funkcje dodatkowe, takie jak tryb dynamicznych basów, niskiego opóźnienia i specjalny tryb do podcastów. Na jednym ładowaniu działają do pięćdziesięciu pięciu godzin, a szybkie ładowanie pozwala na dodatkowe dwie godziny słuchania po piętnastu minutach ładowania. Zaletą tych słuchawek jest również możliwość sparowania ich z dwoma urządzeniami i wygodne, miękkie nauszniki. Idealne dla praktycznych użytkowników. Sony W H C H siedemset dwadzieścia N to model wyposażony w aktywną redukcję szumów, A N C, który zapewnia wysokiej jakości dźwięk i wygodę użytkowania. Te lekkie słuchawki oferują wyjątkowy czas pracy, do pięćdziesięciu godzin z wyłączonym A N C i do trzydziestu pięciu godzin z włączonym. Dzięki technologii D S E E, która przywraca oryginalną jakość dźwięku oraz procesorowi V jeden minimalizującemu zniekształcenia, model ten zadowoli osoby ceniące sobie zarówno jakość dźwięku, jak i komfort rozmów. Idealne dla osób ceniących komfort rozmów i wysoką jakość dźwięku.